Bardzo ważnym elementem przy zakupie nieruchomości na rynku pierwotnym jest rękojmia. Rękojmia jest to ustawowa odpowiedzialność dewelopera za wady nieruchomości i jej okres trwa 5 lat. Rękojmią objęte są mieszkania oraz części wspólne. Do usterek, które mogą się pojawić w trakcie trwania okresu eksploatacyjnego, zaliczamy spękania ścian, awarie instalacji lub wady materiałowe. Rękojmią nie są objęte wszelkiego rodzaju ingerencje, które zostały wykonane przez klienta po odebraniu mieszkania od dewelopera. Do tego typu ingerencji możemy zaliczyć przestawianie ścian, zmiany w obrębie instalacji elektrycznej, jak i instalacji sanitarnych. Niewłaściwa eksploatacja mieszkania oraz części wspólnych może skutkować utratą prawa z tytułu rękojmi. Przykładami niewłaściwej eksploatacji są brak przeglądów okresowych, brak bieżącej konserwacji bądź postępowanie niezgodnie z przekazaną instrukcją użytkowania obiektu. Zdarza się, że klienci zgłaszają do nas usterki, które wynikają z błędnie przeprowadzonych prac remontowych bądź uszkodzeń mechanicznych, które powstały w trakcie wykańczania mieszkań. Podczas prac remontowych należy zwrócić szczególną uwagę na zabezpieczenie nie tylko swojego mieszkania, ale również części wspólnych, tak aby nie dochodziło do ich uszkodzeń. Istotną kwestią, na którą powinniśmy zwrócić szczególną uwagę podczas remontu swojego mieszkania, jest prawidłowe dbanie o instalacje, które są wspólne dla nas i dla naszych sąsiadów, takie jak wentylacja czy centralne ogrzewanie. Każda ingerencja, która nastąpi w tą instalację, może mieć niekorzystny wpływ na dalszą eksploatację budynku.